Że wycofają się ze swojego pierwotnego pomysłu. Wrócimy do stołu negocjacyjnego, bo myśmy tam jeździli. Na jednym ze spotkań, kiedy wychodziliśmy z ministerstwa, nie będę mówił jakiego, w zaułku usłyszeliśmy bardzo nieeleganckie słowa określającego polskiego chłopa. I w tamtym momencie jakby coś pękło w nas, że robicie z nas frajerów, że robicie z nas ludzi, którzy mają robić, nie pytać o nic, wykonywać rozkazy, najpierw z Brukseli, przekazywane tutaj do Warszawy i dalej po różnych agenturach. Zielony Ład, to przecież on nas dzisiaj tutaj przyprowadzi. Przecież jak się wczytamy te rozporządzenia, te jego schematy, którzy, których nie rozumieją nawet pracownicy agencji. Kiedy wczytamy się w umorowanie, kiedy świat stoi w katastrofie klimatycznej, gdzie susza